Witajcie, dzisiaj chciałem, żebyśmy rozpoczęli kolejne połączenie stolarskie, tym razem będzie to połączenie na wpust. Oczywiście jest to połączenie łatwe, ponieważ ja postanowiłem moje połączenia, przygodę z nimi rozpocząć od najłatwiejszego do najtrudniejszego. I tak właśnie następnym razem, nie wiem, albo czop prosty zrobimy, albo jaskółczy ogon. Takie najbardziej podstawowe połączenia. Może jeszcze mi się uda wyłapać jakieś mega banalne połączenie, które pasowałoby sfilmować. Oczywiście za trzy lata zaproszę Was na te same połączenie, tylko w wykonaniu przez maszynę. Ponieważ jak wiecie, będę e, w zawodówce i będę się uczył na stolarza, a w mojej szkole mam już praktykę umówioną i jest tak. W pierwszej klasie narzędzia ręczne i sprzątanie, w drugiej klasie narzędzia ręczne, elektronarzędzia i sprzątanie i w trzeciej klasie maszyny, elektronarzędzia, narzędzia ręczne i sprzątanie. A potem sprzątanie po sobie, narzędzia, maszyny, elektronarzędzia, wszystko. Więc myślę, że będzie ciekawie. Od razu mówię, dzisiaj jest maj, a ja to połączenie nagrywałem jeszcze przed publikacją filmu o połączeniu, e, o całej kratownicy mojej. Więc zapraszam Was do oglądania. Żeby nie mieć takiego czegoś, że rozcinam jeden element, potem drugi element, to rozetnę je razem, połączę po prostu zaciskami. Oczywiście pamiętajcie, żeby nie robić tak jak ja robię, jeżeli macie różne kantówki, różnej grubości. Mi się tutaj linia łączy, raz jest jedna chyba o dwa milimetry większa, więc zrobię na dwa milimetry więcej. Musi iść choćby miejsce na klej.
Widzicie? Za to właśnie uwielbiam pracę dutami, porządnymi dutami. <clears throat> Bo tak, drewno twarde, ale przynajmniej w obróbce wszystko wychodzi nam perfekcyjnie. Powiem wam szczerze, jak robiłem to moje pierwsze połączenie stolarskie, czyli to, które właśnie teraz obrabiam e, w programie do filmów, to tutaj efekt był trochę, no nie za bardzo taki, jaki oczekiwałem. A tutaj zmieniło mi się minimalnie podejście. Od jakiegoś czasu zrobiłem się bardziej delikatny i finezyjny. Tak więc od razu większa jest perfekcja naszych połączeń stolarskich. I coś jak czuję, że to połączenie wyjdzie idealnie ciasno, ale pewnie coś się złego okaże, nie będzie to pasowało tam, gdzie ma to wejść. Czyli w tej kratownicy, ale to są tylko moje, że tak to powiem, pesymistyczne słowa. Przecież ja naprawdę jestem optymistą. Ale już same te, same takie wiórki to już niesamowita przyjemność. <clears throat> Tak więc, jak już wcześniej wam kiedyś opowiadałem, albo nie opowiadałem, liczy się to w połączeniach stolarskich, żeby być dokładnym. A to dokładnie nie oznacza, żeby równo uciąć, tylko żeby uciąć powiedzmy krzywo, ale milimetr wcześniej.
I właśnie tak jest tutaj. Widzieliście? Musiałem to uciąć, ale następnie jeszcze bawiłem się z pilnikiem i z dłutami, żeby dojść do tych krawędzi. I patrzcie na efekty. Po pierwsze, zanim będziecie to składać całkowicie, jeszcze jesteście na etapie pilnikowania, żeby to dorównać. Sprawdzajcie w ten sposób. Nakładajcie je na kantówkę. I patrzcie, co u mnie jest. Wpada. A tutaj na połączeniu no normalnie marzenia. Marzenie. Powiem wam szczerze, jak robiłem ten czop okrągły, to byłem załamany na końcu. I byłem pewien, że nie będzie dawało mi to spać w nocy, że starałem się, pracowałem, a tu taki efekt. A tutaj jest, i w poprzednim połączeniu jest wręcz przeciwnie. I tak, ważna rzecz, kątownik w dłoń,
Znalazło się wśród najbardziej przyjaznych i otwartych miast na świecie.
Jest duże zatrzęsienie, szczególnie młodych ludzi.
w różną stronę. Tutaj na przykład mam idealnie. Tutaj jest również perfekcja. Ale już w tą stronę,
Oczywiście, jak najbardziej. Nawet kochać.
w tą stronę jest też w miarę ok. Połączenie. Jestem zadowolony. Oczywiście, jak się domyślacie, jest to połączenie do mojej kratownicy, więc za chwilę będę musiał wszystkie te kantówki zebrać w miejsce. Pewnie tu na stole muszę sprzątnąć wszystko. Pewnie w ruch wszystko wepcham. Więc co? Trzeba to wszystko składać. To do zobaczenia, cześć. A, subskrypcje, polubienia, komentarze i jeszcze ten dzwoneczek. Takie przypomnienie, jakby ktoś zapomniał. Cześć!